Okej, to druga część naszego filmiku.
No.
Tym razem dokończymy no, tą rundkę.
No.
Możecie zauważyć, nic się nie zmieniło, bo minęła tylko sekunda od ostatniego filmiku.
No. O, ja cię widzę, Miłoszu.
A czemu nie było w jednym filmiku, jakbyście się spytali, bo by się pięć godzin wrzucało na YouTube'a. Więc lepiej wrzucić dwa.
Odleciałam jetpackiem.
A, ty masz jetpack! Gdzie koleżka jest? Tu jest koleżka.
Widzowie? Bum. Jak?
Miałam osłonę.
Widzowie? Nap-, napi-, napiszcie w komentarzach, jak Miłosz, jak Miłosz to robi.
No ja wam odpowiem, jak macie napisać. Po prostu jestem dobry. Gdzie teraz jesteś? A, ty wiesz, gdzie ja jestem.
Pudło, pudełko, kompletne pudełko.
Jak to pudełko, ciągle w ciebie trafiam.
O, mam magicznego żetona.
Co masz? Kurczę. A ja mam normalny granat. Co?
Ha, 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 ha.
Jak?
Nawet nie widziałeś, że rzuciłem to coś? Ten granat, jakby to inaczej.
Ale nie, ale ja myślałam, że spudłowałeś. Kurczę, to ja...
Pudło. <laughs>
To ja lecę ci oddać. Gdzie by ty być?
Uuu, jestem tutaj. Jestem na tej siatce.
Kurczę. Będzie ciebie trudno tam zaatakować.
O nie!
E! Wracaj.
Nie. Wra- wróciłem jednak. A ty wiesz, gdzie jestem?
Tak.
Więc uciekam. Nie trafiłeś, ja już uciekłem.
Twoja baza wybucha. Kurczę.
Nie tą stroną.
Na pewno?
Co?
Jednak Tom.
A z bliska się bije shotgunem, ja zapomniałem.
Ale ty nie masz shotguna chyba.
No mam shotguna.
Aha.
Znaczy shot blastera, przepraszam.
Nie no, shotgun.
Ciągle się mylę w filmikach na YouTubie.
Marcel, gdzie ty być?
Ja być w jaskini.
To wyłaź. Ja raczej nie, nie wyłaź. Będzie walka w jaskini, niech będzie.
Idź po mojego żetona, tak.
A nie, to wybuchło.
Co? Ten... Ta mina wybuchła?
Aha.
Say what?
Po prostu, bo ja, widziałeś, ja cię zaatakowałem tym atakiem i przez to ta mina wybuchła. Co mamy? Czy to jest to, co ja myślę?
Można się spalić w ogniu?
No, ja zdobędę twoje żetoniki.
Eee, co nie?
Marcel, jesteś na to gotowy? To jest bitwa o ten żetonik.
Ja ci.
Ten.
Ach. Ty go od razu weźmiesz.
Ja go nie... Nie, ja go nie mogę jeszcze podnieść. Mam R P G. Jak chcę, na jej... Jak chcę go zużyć na tobie. Po prostu to jest okazja, żeby go
Co ta?
wykorzystać jakoś.
Ta jaskinia jest taka mała?
Bo do złej weszłeś. Palce jetpackiem do innej. Do tej większej.
Dobra, spotkajmy się przy tym statku, okej?
Nie! Chodź!
No dobra. Chciałam najbardziej stworzyć.
Okej, przygotujcie się. Hmm.
Ehm, przepraszam, widzowie, za chwilę wrócę.
No. A żetoników będę miał więcej.
You're halfway there. Do not relent.
Gdzie ty masz respa? Gdzie ty jesteś?
Okej, już powracam. Jestem.
Mhm.
Ja zabieram mój shot blaster. Nie, nie chciałem tego. Czemu nie mogę wziąć shot blastera? O, mam go.
Shotguna? Tam jest! Nie można kucać? Można.
Można. A nie można. Ja cię usłyszałam, można.
Sio.
Pudło. A ja zabieram w tym czasie twój żeton i twoich trudności.
Pocisk! Kurczę.
Ja myślę, że ja obstawiam, że Miłosz to wygra, ale ja mo- ale ja, ja mogę to wygrać <laughs> też.
Ten doberek, ja tylko...
Widzowie, w ogóle napiszcie w komentarzach, czemu tutaj jest ta dziura.
<gasps> Marcel, nie, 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 o takich głupotach nie, nie warto.
Ej, nazwijmy to Pan Dziurak.
Czemu akurat tak?
Co? No, normalny twój sztunowiec mnie
Szturnowca.
Spending extra time at the shooting range.
pokonał.
Co? Nie, jeszcze nie. Marcel, ale wiesz, że nie wejdziesz do tej jaskini. A nie, no za...
Ja idę tyłem.
Ale wiesz, że ja mam granat, mogę cię rzucić. Ja bronię pewnego żetonika. A, ale ty też masz granat.
Bronisz pewnego żetona, tak?
Tak. Uciekać! A!
A ja go zabrałem. Balista. Ale kozak. No strzelaj balisto w niego. Tak, dobrze.
Twoje balisty są inne niż moje. Co? Jak ci zostało jeden H P?
Ty i balista to co innego.
Co? <laughs> Kurczę, źle rzuciłem granat.
No. Uch, postawiłem wreszcie to działo. Jeszcze te działo postawię.
A wiesz, że ja mogę ciebie wysadzić łatwo? Kilkoma atakami? Hej, idę od tyłu, Marcel.
Co?
Działo sobie wysadziłeś, tak?
Nie, one sam się wysadziło.
A, ja czasami też tak mam.
O, kolejna. Kolejna balista, o. O, ona strzela w ciebie.
A, jednak nie jest taka głupia.
A to twój?
No.
Co? Go strzeliłem z mojego najsilniejszego blastera raz, a, a twoi szturmowcy są tacy słabi, a, a ja go strzeliłem i on jakoś nie, nie z, zniknął.
Moi szturnowcy? Raczej twoje żołnierze.
Znaczy nie upadł na ziemię przypadkiem. O, ja zabiorę ten żeton, żeby Miłosz go nie zabrał przypadkiem.
Ja wiem, że to jest podstawowy żeton.
Uuu, Miłosz ma siedemdziesiąt, ja mam czterdzieści.
No.
A mamy powoli kończyć.
No bardzo mi przykro. Ko- Kolejna część też się już musi skończyć.
Ale nie, jeszcze, nie, spróbujemy jeszcze dokończyć jeszcze. Mam trochę czasu. A gdzie ta twoja osłona? O!
To ty?
Chcę uciekać! <laughs> Ej, to było świetne wrzucić.
Nie trafiła mnie.
Wow, to jest piękne. Coś ty? Ty miałeś minę?
Jak Miłosz to wygra, no to przysięgam, że niestety będzie mi się kończyć. Bardzo niestety. Ale zobaczymy się w kolejnych filmikach przecież.
No. Ciekawe, kiedy będą. A, ten. Ten nie ze snajperki.
Czemu ja ciągle spotykam takie małe jaskinie?
Bo wchodzisz ciągle do tej samej?
A ja, ja mam strasznie dobrą skrytę.
Eee, ja, ja już idę.
Ale Miłosz mnie znajdzie na pewno.
Tak, tak. Ja cię znajdę. Gdzie jesteś?
Mówi, że mnie sam znajdzie.
A ty...
<laughs> A teraz tylko gdzie ty jesteś?
A ty gdzie masz te balisty? No czemu rozstawiasz? Nie, co ty rozstawiasz? A działo se rozstawił! Kur...
Bardzo mocne.
Kurczę. To ja już lecę ci. Skopać się za nim.
O nie, za chwilę Miłosz wygra.
Ja już idę ci skopać tyłek. Co tam mamy? Działko, dobre działko. Zdradziłeś swą skrytkę.
Czyli już wiesz, gdzie jestem.
Tak.
O, niestety wiesz, gdzie jestem. Co? Ja uciekłem. A!
To jest moja zasadzka. I Marcel, ty oszuście!
Ale,
Mamy, mamy kończyć, a ty tak... Czas marnujesz.
ale ty możesz zabrać przecież mój żeton.
No nie wiem, czy zdążę. Że, że ty mnie tutaj szybciej...
Wierzę w ciebie, Miłosz. Zdążyłeś.
No jeszcze sekundka.
Tak, za, za chwilę to się kończy. Czy tutaj? A, cho chodźmy się spotkajmy tutaj, Marcel.
Dobra.
W tej tutaj bazie oto.
Gdzie ja cię rozwalę.
Gdzie ja cię rozwalę. Tak ci zrobię. Tak ci zrobię, Marcel.
Serio ty chcesz mnie walnąć?
Widzimy się ponownie.
No widzimy się.
Zaraz ja ciebie nie będę widział.
O, ja. Ale powiedział.
Przepowiednia się spełniła.
Okej, widzowie, więc żegnam. Żegnamy.